Hej, temat jak to zrobić, żeby można było spać krótko i być wyspanym. Warto obejrzeć do końca, bo na koniec jeszcze będzie fajna atrakcja. Co do krótkiego spania. Ja śpię mniej więcej cztery i pół godziny dziennie. Miałem takie momenty w życiu, gdzie testowałem sobie spanie krótsze, bo nawet dwugodzinne, tylko że źle to wpływało na moje myślenie i dałem sobie spokój. Niemniej, jeśli chodzi o krótkie spanie, ja akurat o tym dowiedziałem się od bardzo mądrego pana, który mi kiedyś właśnie opowiedział o tym, że on sam śpi cztery i pół godziny na dobę i bardzo dużo tworzy, jest znany na świecie, nie widać po nim, żeby miał jakiekolwiek problemy, żeby to w jakikolwiek negatywny sposób wpływało na jego życie, na jego poziom energii, myślenie, wygląd i tak dalej. Ja Ci zaraz powiem o tej metodzie, ale mogę Ci powiedzieć jako ciekawostkę, że jak sobie tak śledziłem, ile kto spał w przeszłości, okej, trudno tak naprawdę ocenić w historii, czy to było prawdziwie podane, czy nie. Niemniej mówią o tym, że na przykład Da Vinci, który jest uważany za największego geniusza, jaki chodził, najbardziej utalentowanego człowieka, jaki chodził po tej ziemi, on spał właśnie bardzo krótko. Właśnie spał po dwie godziny. Jak tak prześledzić rozmaite osoby przez historię, to też tak wychodziło. Widzisz, nawet nasz papież też podają, że spał po cztery godziny na dobę. O prezydencie obecnym amerykańskim też mówią, że śpi bardzo krótko. Jak widzisz, i no, <laughs> dożyli sędziwego wieku, a, albo żyją, tak? Można by powiedzieć Ci, po co to służy. To na pewno nie jest metoda dla osób, które nie mają co w życiu robić yy, i się lenią, bo no co ci po tym, że będziesz krótko spał? Jak będziesz krótko spał, no to co? No, trzeba mieć po prostu w życiu co robić. Jak masz w życiu co robić, to wtedy czas jest dla ciebie bezcenny. I jak sobie pomyślisz, yy, jaki jest efekt tego, jak za-, zaoszczędzisz powiedzmy dziennie dwie godziny ze snu, a co będzie jak zaoszczędzisz trzy godziny i tak powiedzmy przez trzydzieści lat, to zyskujesz po prostu lata życia. Po prostu nie przesypiasz tego. Widzisz, ja sporo tworzę, prowadzę firmy, podróżuję i dla mnie jest to kwestia po prostu wykorzystania czasu na to, co mnie interesuje, na to, co mnie kręci, więc ja nie potrzebuję spać te podobno przepisowe osiem godzin, no bo nie mam takiej potrzeby. To jest też kwestia przyzwyczajenia. Co do tych ośmiu godzin, takich, które się mówi, że osiem godzin powinien człowiek spać, Z tego, co mi wiadomo, <laughs> zbadano to, zbadano to na takiej podstawie, że wpuszczono dzieci do... Po prostu sprawdzano, ile dzieci śpią, ile dzieci potrzebują snu. W przedszkolu e, mieli łóżeczka, stoper, ile w przeciągu doby potrzebowały spać i z jakiegoś czasu była wyciągnięta średnia, wyszło osiem godzin. Ja sobie teraz tak kombinuję. No zaraz, zaraz, gdybym ja wpuścił dzieci do pokoju, e, znaczy tam miały leżaki, tak, i sobie spały, robiły co chciały, bawiły się i tak dalej. Gdybym ja je wpuścił do pokoju, gdzie są najlepsze cukierki, ciasteczka, torciki i powiedziałbym, rób ta co chce ta, i zacząłbym mierzyć, ile dziecko potrzebuje dziennie zjeść słodyczy. No, taka sama zasada, tak? Proces myślowy taki sam. No więc badanie dla mnie trochę bez sensu. Bo dziecko zje ile wlezie, to póki nie, nie padnie. I tak samo jest ze snem. No, na jakiej podstawie uważasz, że powinieneś spać osiem godzin dziennie? Bo się nie wyśpisz? Widzisz, to, że się nie wyśpisz, to nie bierze się z tego, że ty spędziłeś w łóżku trzy, cztery, pięć, osiem, dziesięć godzin. To, to nie, niewiele ma wspólnego, bo na jakość snu wpływa o wiele, wiele, o wiele więcej rzeczy. Wpływa hałas, jaki dobiega, wpływa łóżko samo, e, jakie masz, wpływa to, co robiłeś przed snem, co jadłeś przed snem, co, o czym myślałeś, może co oglądałeś przed snem. I potem jest, to wszystko w twojej głowie się odgrywa, co potem się nawet działo w przeciągu dnia. I, i czy ty jesteś w stanie te rzeczy wyrzucić z głowy i po prostu zasnąć. Nawet kwestia pozycji, w jakiej zasypiasz. Ale miało być o, o tym, e, jak na przykład spać tak jak ja cztery i pół godziny dziennie. Dla mnie to jest bardzo prosta metoda, którą właśnie usłyszałem od e, mądrego jednego pana. On mi powiedział tak: słuchaj Jacek, przede wszystkim musisz spać w określonych godzinach dnia, czyli idziesz spać na przykład o północy, wstajesz o czwartej trzydzieści i nie ma, nie ma wyproś, bo organizm musi się do tego przyzwyczaić. I jest coś takiego jak fazy, cykle snu. Cykl snu trwa mniej więcej półtora godziny. I jeśli ty będziesz spać wielokrotność tych półtorej godziny, to wtedy będziesz się wysypiał. Po prostu. Więc ja sobie śpię cztery i pół godziny. Kiedyś robiłem tak, że robiłem sobie trzy drzemki jeszcze w przeciągu dnia, ale teraz mi wystarcza jedna drzemka. I robię sobie jedną drzemkę dwudziestominutową w środku dnia. To mi po prostu działa jako reset. I to jest w zasadzie cała tajemnica. Tylko jak ty takie coś zastosujesz, to musisz też zwrócić uwagę na to, co mi ten mądry pan powiedział. A on powiedział mi, że nawet te regularne drzemki też muszą być w określonych godzinach, czyli jeśli chodzisz na przykład do pracy, no to możesz mieć problem. Chyba że masz taką opcję, żeby wyjść z pracy na te dwadzieścia minut albo po prostu <laughs> e, zasnąć przed biurkiem, czy no dobra, przy maszynie jakiś tam może nie zasypiaj.
Więc kwestia czasu, że to ma być o, o precyzyjnej godzinie robione i będziesz przez jakieś dwa do trzech tygodni rozbity. Tak, będziesz rozbity, bo przez całe życie wmawiano ci, że masz spać osiem godzin, pewnie spałeś siedem godzin, może spałeś więcej, a teraz twój organizm się przestawia na coś nowego i będzie mu tego brakować. Więc na pewno przez dwa trzy tygodnie e, będziesz lekkim zombie, ale po dwóch tygodniach zacznie się przyzwyczajać twój organizm i nie będzie problemu. Dzisiaj akurat spałem dokładnie trzy godziny i nie robiłem jeszcze drzemki. Ja to nagrywam, u mnie jest trzynasta czterdzieści w tym momencie. Do tego jest mega upał. Ja zrobiłem samochodem dzisiaj jakieś pięćset kilometrów i dobra, może wyglądam trochę nieświeżo, jak widać, <laughs> ale nie czuję się zmęczony, nie potrzebuję snu. Okej, ja pewnie za dwie godziny gdzieś sobie znajdę miejsce takie, żeby sobie zrobić krótką drzemkę i tyle. Tylko tak, czy to jest dla każdego takie spanie? No nie jest dla każdego, bo miałem przerwy w takim krótkim spaniu. Ja już tak śpię od dziesięciu lat. Zacząłem chyba gdzieś w dwa tysiące siódmym roku albo ósmym. I przerwy od takiego spania robiłem sobie wtedy, kiedy przygotowywałem się do maratonu. Więc te tam dwa i pół miesiąca ja byłem, do niczego się nie nadawałem. Po prostu przy ciężkim wysiłku fizycznym trzeba dłużej spać. Nie ma opcji. Jak potem się przygotowałem do biegu rzeźnika, też spałem długo. Jak przygotowałem się do e, biegu te sto kilometrów przez pustynię, też spałem długo. Ponieważ, e, okej, ja nie mogę Ci powiedzieć z własnej praktyki, bo ja w zasadzie nie choruję, więc nie wiem, co to jest, ale wiem, że ludzie, którzy chorują, a stosują właśnie taki sen polifazowy, bo tak to się właśnie nazywa, sen polifazowy, to w momencie, kiedy zachorują, to śpią dłużej. Bo są takie momenty w życiu, kiedy po prostu no, człowiek potrzebuje więcej regeneracji. E, tak film wyjdzie w cieniu, bo jak wyjdę na słońce, tutaj jest trzydzieści cztery stopnie, e, tam za mną, aha, miała być niespodzianka, e, Wawel jest za mną, gdybyś nie wiedział. E, niespodzianka w postaci konkursu będzie tym razem dla kobiet, bo panie mi się skarżą, że tylko robię konkursy dla panów, a nie ma nic dla pań. Konkurs bardzo prosty. Potrzebuję logo do mojego kanału, czyli do sukces kropka p l. Przy czym nie chcę, żeby to było sukces kropka p l, tylko chcę, żeby to była, żeby to była sama litera S. Dlatego konkurs, ja powiedziałem, że dla pań, ale panowie też mogą startować. E, konkurs na zaprojektowanie logotypu z literką S. Od razu powiem, że S w formie dolara mi się nie podoba. <laughs> E, więc kombinuj. Te rysunki proszę umieszczać na Facebooku, po prostu jako udostępnij. Tam wgrywa się obrazek, to będzie ktoś tam, kto obsługuje Facebooka, będzie to udostępniał. I teraz kto wygrywa? Zrobimy tak.
E, dzisiaj jest który? jedenasty. Mm, zrobimy konkurs do końca miesiąca i wtedy jak będę ogłaszał wyniki e, dla tych, którzy nagrywają filmiki o mojej książce, tam jest, przypominam, do wygrania dziesięć tysięcy złotych, jak nagrasz filmik e, polecający książkę, e, to, w, to zrobimy jeszcze, jeszcze, jeszcze inaczej zamieszamy. Mm, tydzień wcześniej, czyli dwudziestego trzeciego sierpnia, zrobimy, ja dam, ja wezmę dziesięć według mnie najciekawszych, tych, które mi się najbardziej podobają, tych, logo, tych logotypów i zrobię ankietę na Facebooku z tymi dziesięcioma, które mi się najbardziej podobają, bo za dużo osób kombinuje z lajkami i tak dalej. I ostatnie siedem dni będziemy wybierać spośród tych dziesięciu, czyli tak w zasadzie konkurs będzie trwał przez dwanaście dni. Bo dwudziestego trzeciego sierpnia wezmę te, które mi się najbardziej podobają, zrobię ankietę i będzie można wtedy głosować pośród tych dziesięciu. Jaka jest nagroda? A po tego powinienem zacząć. Nagroda jest właśnie pod panie, czyli pobyt na weekend w spa. Z tego, co mi wiadomo, znaczy jak pytałem dziewczyny, to mówiły, żeby do pani Eris, którejś z jej spa, ja nie będę wybierał, które, ta osoba, która wygra, aha, to będzie dla dwóch osób. Znaczy tak, jedna osoba wygrywa, ale może wziąć ze sobą osobę towarzyszącą i będziesz mieć wyjazd na piątek, sobotę, niedzielę. Wybierzesz sobie dowolny weekend, jaki ci pasuje. Komu bije dzwon? Dowolny weekend we wrześniu. Tak się umówmy, żeby nagrodę zrealizować we wrześniu. Wybierzesz sobie, które spa ci pasuje, ja opłacę pobyt. Tak? Okej. To mm, gdyby były jakieś pytania co do krótkiego spania, ja dzisiaj postaram się przed północą podpisywać na, na takie pytania, bo jeszcze dzisiaj muszę jechać w jedno miejsce i niekoniecznie będę przy komputerze. Także yy, jak masz pytania, coś jest niejasne, w miarę możliwości postaram się wyjaśnić. Jak coś jest mocno niejasne, słuchaj, zawsze możesz wejść na Google'a i wpisać sen polifazowy. I tam jest mnóstwo rzeczy, które opisują właśnie, jak to robić. Gdyby Cię interesował sen polifazowy, taki dwugodzinny, to poszukaj sobie bloga, pan, który się nazywa Steve Pavlina, to jest po angielsku zrobione, chociaż słyszałem, że ktoś to w Polsce tłumaczył. I on tam opisywał, jak chyba przez pół roku spał właśnie dwugodzinnym snem i mówił, że jedyny problem, jaki miał, to miał problem ze swoją partnerką życiową, która to no, nie mogła zaakceptować tego, że go nie ma w łóżku, bo on no, cały czas pracował, no bo słuchaj, dwie godziny, no to nie będziesz siedział, w, w, leżał w łóżku, tylko masz rzeczy do zrobienia. I jak będziesz przechodził faktycznie na taki krótki sen, ewidentnie zalecam ci dokładnie sobie planować czas, bo jak nie będziesz miał co robić, to to nie jest dla ciebie. Po prostu. Okej.
Pozdrawiam e, z Wawelu i do usłyszenia. Nie obiecuję, że we wtorek, bo teraz jest długi weekend, ja też wyjeżdżam. Jak będę miał dostęp do internetu, to zrobię we wtorek live'a, a jak nie, no to słyszymy się za tydzień. Hej!